Jak skonfigurować własne typy zadań i zdarzeń w systemie Synergius C R M? System C R M jest asystentem przypominającym o zaplanowanych zadaniach i dostarczającym niezbędną wiedzę do ich efektywnego wykonywania. Dzięki temu nie musisz zaprzątać sobie głowy listą zadań. System zasygnalizuje o zbliżającym się terminie ich wykonania. Synergius pozwala na tworzenie własnych typów zadań i zdarzeń. Dla przypomnienia, zadania to czynności zaplanowane do wykonania, natomiast zdarzenia to notatka z wykonanego kontaktu. W celu tworzenia nowych typów przejdź do ustawień, zadania zdarzenia i przejdź do listy typów. W tym miejscu znajdziesz listę wszystkich typów zdarzeń i zadań, które są dostępne w Twoim systemie. Skorzystaj z wyszukiwarki po lewej stronie, aby wyświetlić listę samych zadań lub zdarzeń. W celu dodania nowego skorzystaj z przycisku. Wprowadź nazwę zadania. Wpisz priorytet. Priorytet wyświetlania to nic innego jak kolejność wyświetlania się danego typu przy tworzeniu nowej notatki lub zadania. Dla przykładu, jeżeli chcesz, aby nowy typ znajdował się pośrodku między zaplanowane spotkanie a dostarcz ofertę, wprowadź numerek trzy. Zaznacz checkbox, czy jest to zadanie, które pracownik ma mieć na swojej liście do wykonania, czy jest to zdarzenie, czyli notatka, którą ma notować w systemie. Jeżeli chcesz, aby Twój pracownik mógł wpisać ręcznie datę końcową lub czas trwania zadania lub zdarzenia, zaznacz checkbox. W tym miejscu możesz również przypisać ikonę do danego typu. Jest to przydatne, jeżeli chcesz odróżnić dane zadanie na kalendarzu, na przykład spotkanie. W tym celu wybierz odpowiednią ikonę i kolor, który ma zostać do niej przypisany. Pamiętaj, aby po zapisaniu nadać uprawnienia do tego typu. W systemie oprócz nowych typów zadań i zdarzeń możesz tworzyć również atrybuty. Dla przykładu, jeżeli chcesz, aby pracownik oprócz standardowego opisu dodał również informacje o przejechanych kilometrach, możesz dodać nowy atrybut dla zadania. W tym celu przejdź w ustawienia zadania zdarzenia i wejdź w atrybuty zadań. Wprowadź nazwę atrybutu. Wybierz typ. Czy jest to pole tekstowe, liczbowe, lista wyboru czy data. Wprowadź wartość domyślną i kliknij Zapisz. Aby przypisać teraz dany atrybut do danego typu zadania lub zdarzenia, przejdź w ustawienia zadania zdarzenia i typy zadań. Wyszukaj odpowiedni typ, dla którego chcesz przypisać dany atrybut Przejdź do edycji danego typu i na samym dole możesz zaznaczyć atrybut. Przy rejestrowaniu nowego zdarzenia Zrealizowane spotkanie, oprócz standardowego pola opis, data rozpoczęcia lub data zakończenia, na samym dole pojawi się atrybut, czyli liczba przejechanych kilometrów. Na swoim pulpicie pracy możesz mieć wyświetlony kalendarz z listą swoich zadań. Dzięki temu, że każdy z typów miał przypisaną swoją ikonę i kolor, łatwo wyodrębnisz, które zadania to spotkania, dostarczenie oferty lub po prostu kontakt telefoniczny. Jeżeli chcesz mieć pewność, że pracownik przy wykonywaniu danego zadania nie zapomni wybrać odpowiedniego typu zdarzenia, możesz ustawić następniki. W tym celu przejdź w ustawienia zadania zdarzenia i wybierz w tym miejscu opcję Konfigurowanie następników dla zadań na tak. Konfiguracja następników pozwala na szybkie przekształcanie zadania w wykonane zdarzenie, czyli notatkę. Dla przykładu, jeżeli masz zaplanowane spotkanie i chcesz je wykonać, system automatycznie w tym miejscu przekształci zadanie zaplanowane spotkanie na zdarzenie, czyli na spotkanie zrealizowane. Dzięki temu zaoszczędzasz czas, bo nie musisz kontrolować tego, czy zdarzenie ma odpowiedni typ. Przejdź do listy wszystkich zadań w systemie, aby skonfigurować następniki. Skorzystaj z wyszukiwarki, aby wyświetlić listę zadań i przejdź do typu zadania, które chcesz skonfigurować. Na samym dole pojawiła się opcja konfiguracji następników. Weszliśmy w zadanie typu skontaktować się, więc następnikiem będą zdarzenia skontaktowano się. Zielonym plusem zaznaczamy, które z zdarzeń jest następnikiem tego zadania. Twój pulpit pracy jest indywidualnie dopasowywany pod Twoje potrzeby. Dzięki konfiguracji różnych typów zadań i zdarzeń możesz lepiej planować pracę i wyodrębnić te zadania, które są naprawdę dla Ciebie ważne. Jeśli zadań jest dużo, możesz wyświetlić na kalendarzu tylko wybrany typ. W tym celu przejdź w ustawienia i wybierz ten typ zadania, który chcesz widzieć na kalendarzu. Dzięki temu będziesz widział te zadania, które są dla Ciebie najważniejsze. W tym przykładzie są to spotkania. Jeżeli system nie pozwala wykonać danego zadania, jeżeli przycisk Wykonaj jest zablokowany, oznacza to, że masz włączone następniki, ale nie są skonfigurowane dla tego typu zadania. W tym celu przejdź do konfiguracji i dodaj następnik.